W wieku 44 lat Aleksandra Kwaśniewska i Kuba Badach przeżywają jeden z najbardziej wzruszających momentów w swoim życiu. Znana dziennikarka i prezenterka oraz wybitny muzyk, artysta o wyjątkowej wrażliwości, po raz kolejny pokazują, że prawdziwe emocje rodzinne potrafią poruszyć nawet najbardziej zatwardziałe serca. Chociaż przez lata utrzymywali swoje życie prywatne z dala od medialnego zgiełku, teraz radość z oczekiwania na narodziny dziecka jest tak wielka, że trudno ją ukryć. To niezwykłe wydarzenie wywołało falę reakcji wśród fanów i mediów, którzy z zapartym tchem śledzą każdy gest pary. Aleksandra i Kuba, znani z dyskrecji i bliskiej więzi, podzielili się momentami pełnymi szczerego wzruszenia, które natychmiast odbiły się szerokim echem w sieci. Każdy szczegół ich przygotowań do roli rodziców wywołuje zainteresowanie, a publiczność z niecierpliwością zastanawia się, jak para poradzi sobie z nadchodzącym wyzwaniem, jakie emocje towarzyszą im w tym przełomowym czasie i jak zmieni się ich codzienne życie. Już od pierwszych godzin po ogłoszeniu wiadomości media społecznościowe i portale plotkarskie zalała fala komentarzy, a reakcje fanów pokazują, że Aleksandra i Kuba nadal potrafią przyciągać uwagę, nawet w sprawach najintymniejszych. Jak wyglądały ich pierwsze chwile po otrzymaniu tej radosnej informacji? W jaki sposób przygotowują się do nowego etapu życia? Czy ich doświadczenie i dojrzałość wpłyną na sposób, w jaki będą witać swoje dziecko? Wszystko to stawia pytania, które sprawiają, że historia ich rodziny staje się jeszcze bardziej fascynująca i wciągająca, zachęcając do śledzenia kolejnych wydarzeń. W życiu Aleksandry Kwaśniewskiej i Kuby Badacha nadszedł moment, który na długo pozostanie w pamięci pary i ich bliskich. Oczekiwanie na narodziny dziecka w wieku 44 lat dla Aleksandry i dojrzałego artysty, jakim jest Kuba, staje się nie tylko kolejnym etapem życia, lecz także prawdziwym przeżyciem emocjonalnym, które łączy ich jeszcze mocniej. Informacja o nadchodzącym dziecku została potwierdzona przez zaufane źródła w rodzinie oraz oficjalne kanały komunikacji pary, co nadaje całej historii autentyczności i wagi. Przygotowania do przyjęcia nowego członka rodziny rozpoczęły się od urządzania pokoju dziecka, wyboru niezbędnych akcesoriów i opracowania harmonogramu codziennych obowiązków. Każdy detal, od koloru ścian po wybór łóżeczka, był przemyślany, by stworzyć przestrzeń pełną miłości i bezpieczeństwa.
Para, mimo swoich intensywnych obowiązków zawodowych, poświęca czas na rozmowy, planowanie i wspólne podejmowanie decyzji, co podkreśla ich zgraną współpracę i wzajemne wsparcie. Reakcje Aleksandry i Kuby w chwili poznania wiadomości były autentyczne i wzruszające. Choć oboje znani są z opanowania, w tym momencie nie kryli emocji. Łzy szczęścia pojawiły się naturalnie, a uśmiechy nie znikały z ich twarzy. W rozmowach z najbliższymi podkreślali, że radość z oczekiwania na potomka w tym etapie życia jest doświadczeniem niezwykłym, które napełnia ich codzienność głębokim sensem. Aleksandra przyznała, że perspektywa zostania matką w tym wieku daje jej nową energię i poczucie odpowiedzialności, a Kuba podkreślił, że nie może się doczekać pierwszych wspólnych chwil z synem i uczestniczenia w każdym etapie jego życia. Codzienne życie rodziny, mimo obecności kamer i mediów, pozostaje miejscem intymnym i pełnym troski. Wspólne poranki, rozmowy przy kawie, drobne gesty czułości między Aleksandrą a Kubą – wszystko to pokazuje, że rodzina, nawet w świecie pełnym publicznej uwagi, może zachować swoje wartości i bliskość. Reakcje bliskich, przyjaciół i fanów były natychmiastowe. Komentarze w mediach społecznościowych pełne były gratulacji, zachwytów i emocjonalnych wyznań, a każdy post i zdjęcie związane z przygotowaniami do narodzin dziecka przyciągały uwagę szerokiej publiczności. Nie brakowało także subtelnych, wcześniej nieujawnionych znaków radości, które para dawno temu dzieliła w prywatnych kręgach. Zdjęcia z rodzinnych spacerów, wspólne wyjścia, drobne gesty troski wobec siebie nawzajem, wszystkie te elementy teraz nabierają nowego znaczenia i stanowią potwierdzenie bliskiego, pełnego miłości życia rodzinnego. Każdy obserwator zastanawia się, jak Aleksandra i Kuba poradzą sobie z wyzwaniem bycia rodzicami w pełnym wymiarze, jak zmieni się ich codzienność, jakie nowe rytuały i tradycje wprowadzą dla swojego dziecka. Media i publiczność z zapartym tchem śledzą każdy ruch pary, próbując uchwycić zarówno emocje, jak i przygotowania praktyczne. Pojawiają się pytania o to, jak będzie wyglądać pierwszy dzień narodzin dziecka, jaką rolę odegrają dziadkowie i bliscy, a także jak Aleksandra i Kuba podzielą się swoimi doświadczeniami w mediach społecznościowych i wywiadach. To wszystko tworzy atmosferę pełną napięcia, emocji i oczekiwania, które sprawiają, że historia ich rodziny staje się nie tylko prywatnym przeżyciem, ale wydarzeniem przyciągającym uwagę całego kraju i miłośników życia rodzinnego. Wszystkie te elementy składają się na obraz rodziny przygotowującej się do jednego z najważniejszych momentów w życiu.
Narodzin dziecka, który pokazuje, że mimo wieku, obowiązków zawodowych i medialnej uwagi, prawdziwe emocje, miłość i bliskość pozostają najważniejsze. Aleksandra i Kuba w sposób naturalny pokazują, że rodzina to nie tylko dom i wspólne chwile, ale przede wszystkim głębokie przeżycia i wzajemne wsparcie w najważniejszych momentach życia. Każdy dzień, każda rozmowa i każdy drobny gest przygotowań stają się świadectwem tego, jak bardzo para ceni rodzinę, jak emocjonalnie przeżywa nadchodzące zmiany i jak przygotowuje się na przyjęcie nowego członka rodziny. Ich zaangażowanie, szczerość i otwartość wobec najbliższych pokazują, że nawet w świecie pełnym medialnego zgiełku można zachować autentyczne i prawdziwe emocje, które wzruszają, inspirują i przyciągają uwagę publiczności. Publiczność z niecierpliwością śledzi każdy moment, a media rozpisują się o subtelnych znakach radości, drobnych gestach i przygotowaniach pary do roli rodziców. Wszystko to tworzy historię, która wciąga, angażuje emocjonalnie i sprawia, że każdy czytelnik może poczuć się jak świadek tego niezwykłego, pełnego emocji wydarzenia. Każdy dzień przynosi nowe szczegóły, a oczekiwanie na narodziny dziecka staje się prawdziwym spektaklem emocji, miłości i rodzinnej harmonii, który jednocześnie podkreśla dojrzałość, odpowiedzialność i głębokie uczucia Aleksandry i Kuby wobec siebie i nadchodzącego potomka. W miarę jak dni mijają, emocje Aleksandry i Kuby stają się coraz bardziej namacalne. Każde przygotowanie do przyjścia na świat ich dziecka nabiera głębszego znaczenia, a drobne gesty codzienności, uśmiech, spojrzenie, wspólne planowanie zyskują nowy wymiar. Para często dzieli się tymi chwilami w gronie najbliższych, tworząc atmosferę pełną ciepła, zaufania i wzajemnej troski. Ich radość staje się zaraźliwa, a każdy moment oczekiwania zdaje się potęgować emocje, które towarzyszą im od chwili, gdy dowiedzieli się o nadchodzących narodzinach. Kuba, znany ze swojej wrażliwości i otwartości, nie kryje wzruszenia. Nawet w codziennych rozmowach, gdy wspomina przyszłość z synem, w jego głosie słychać duma i niecierpliwość. Aleksandra, choć z natury bardziej powściągliwa, w prywatnych momentach pokazuje radość i lekką niepewność typową dla przyszłych rodziców, którzy po raz pierwszy mają przyjąć na świat swoje dziecko. Razem tworzą obraz pary, która w pełni przeżywa każdy etap oczekiwania, a ich wzajemne wsparcie staje się fundamentem bezpieczeństwa i stabilności dla całej rodziny. Codzienne przygotowania od urządzania pokoju dziecka po wybór pierwszych ubranek i zabawek stają się rytuałem, który pozwala Aleksandrze i Kubie zbliżyć się do siebie jeszcze bardziej. Każdy detal jest starannie przemyślany, a wspólne decyzje oparte na wzajemnym szacunku i miłości.
Publiczność, śledząc te subtelne sygnały w mediach społecznościowych i w relacjach znajomych, dostrzega autentyczność i szczerość przeżyć pary. Reakcje rodziny i przyjaciół są równie pełne emocji. Bliscy dzielą radość, udzielają wsparcia i dzielą doświadczenia, które mogą okazać się pomocne w nowej roli Aleksandry i Kuby. Każde spotkanie, każdy wspólny posiłek czy spacer staje się okazją do rozmów o przyszłości, planach i marzeniach związanych z wychowaniem dziecka. Dzięki temu atmosfera oczekiwania na narodziny jest nie tylko pełna emocji, ale również przemyślana i bezpieczna. Każdy dzień przynosi nowe refleksje i emocje. Kuba i Aleksandra coraz częściej myślą o tym, jak ich życie zmieni się po przyjściu dziecka, jakie wyzwania i radości przyniesie codzienność. Ich szczerość wobec siebie nawzajem oraz otwartość na nowe doświadczenia pokazują, że mimo medialnego zainteresowania potrafią zachować autentyczność i intymność życia rodzinnego. Widzowie, śledząc te emocje, mogą niemal odczuć napięcie, radość i oczekiwanie, które towarzyszą Aleksandrze i Kubie. Każda chwila, każda rozmowa i każdy uśmiech stają się świadectwem prawdziwej miłości i głębokiego zaangażowania w życie rodzinne. Wspólne przygotowania, planowanie i emocjonalne reakcje pary tworzą historię pełną autentycznych uczuć, które przyciągają uwagę i wciągają w sam środek rodzinnych przeżyć. Drobne gesty, które mogłyby wydawać się zwyczajne, teraz nabierają znaczenia. Kuba delikatnie układa pierwsze ubranka w szafie, Aleksandra wybiera miękkie koce i zabawki, które będą towarzyszyć ich synowi. Wspólne planowanie dnia, rozmowy o przyszłości i dzielenie się marzeniami sprawiają, że każda minuta oczekiwania jest wypełniona miłością i pełnym emocji zaangażowaniem. Publiczność, która śledzi ich codzienne życie, zaczyna dostrzegać, że Aleksandra i Kuba nie tylko przygotowują się do roli rodziców, ale także pokazują, że emocje, wsparcie i miłość są fundamentem szczęśliwej rodziny. Ich autentyczność, dbałość o szczegóły i wzajemna troska sprawiają, że historia oczekiwania na narodziny staje się inspiracją dla wszystkich, którzy obserwują ich życie, łącząc w sobie emocje, przygotowania i głębokie uczucia rodzinne. W miarę jak dni zbliżają się do oczekiwanego momentu, intensywność emocji Aleksandry i Kuby staje się niemal namacalna. Każdy poranek wypełniony jest planowaniem, rozmowami o przyszłości i drobnymi przygotowaniami, które budują atmosferę pełną ciepła i zaangażowania.
Aleksandra coraz częściej dzieli się z Kubą swoimi uczuciami, od ekscytacji po drobne obawy, które są naturalną częścią oczekiwania na narodziny dziecka. Kuba, reagując na tę chwilę, staje się oparciem i wsparciem, pokazując pełne zaangażowanie w życie rodzinne i emocjonalną bliskość, która w tym okresie nabiera szczególnego znaczenia. Codzienne rytuały, wcześniej zwyczajne, teraz nabierają symbolicznego wymiaru. Wspólne przygotowanie pokoju dziecka, dobór pierwszych ubranek, rozmowy o tym, jak wprowadzić dziecko w świat pełen miłości i bezpieczeństwa. Każdy gest Aleksandry i Kuby wyraża troskę, odpowiedzialność i pełne zaangażowanie, a jednocześnie radość, którą para dzieli się w gronie najbliższych. W tych chwilach szczególnie ujawnia się autentyczność emocji Kuby. Jego wzruszenie jest widoczne w spojrzeniu, w tonie głosu, w drobnych gestach, które pokazują, jak bardzo przeżywa rolę przyszłego ojca. Aleksandra, choć spokojniejsza w wyrażaniu uczuć, również nie ukrywa radości i ekscytacji. Ich wzajemne spojrzenia, ciche uśmiechy i rozmowy stają się świadectwem głębokiej więzi i gotowości do przyjęcia nowego życia w rodzinie. Rodzina i przyjaciele uczestniczą w tych przygotowaniach z pełnym zaangażowaniem, dzieląc radość i doświadczenie. Ich wsparcie nie tylko ułatwia parze organizację codziennych spraw, ale także tworzy przestrzeń pełną emocji i autentycznej bliskości. Każde spotkanie, każda wspólna chwila staje się okazją do rozmów o przyszłości, dzielenia się wspomnieniami i marzeniami związanymi z wychowaniem dziecka. W miarę jak zbliża się dzień narodzin, napięcie i ekscytacja wzrastają. Aleksandra i Kuba coraz częściej myślą o tym, jak ich życie zmieni się po pojawieniu się dziecka, jakie radości i wyzwania przyniesie codzienność. Ich wzajemna troska, otwartość i szczerość wobec siebie nawzajem pozwalają przeżywać ten czas w sposób intensywny, autentyczny i pełen emocji. Publiczność, obserwując tę chwilę, niemal czuje puls emocji, od radości przez wzruszenie po ekscytację oczekiwania. Każdy uśmiech, każde spojrzenie i każda drobna czynność Aleksandry i Kuby stają się świadectwem miłości, odpowiedzialności i zaangażowania w nowy etap życia. Ich wspólne przygotowania, emocjonalne reakcje i codzienne gesty budują historię, która przyciąga uwagę, wzrusza i inspiruje wszystkich, którzy śledzą ich życie. Codzienność Aleksandry i Kuby, choć pełna emocji, jest także wypełniona planowaniem i troską o każdy szczegół, od wyboru mebli, przez przygotowanie pierwszych zabawek, po rozmowy o wartościach, które chcą przekazać swojemu dziecku. Każda decyzja jest podejmowana wspólnie z myślą o tworzeniu bezpiecznej i pełnej miłości przestrzeni dla nowego członka rodziny.
Widzowie, którzy śledzą te wydarzenia, mogą niemal odczuć atmosferę napięcia i radości, a także dostrzec, jak Aleksandra i Kuba wspólnie przeżywają każdy dzień oczekiwania. Ich zaangażowanie, troska i emocjonalna bliskość tworzą obraz rodziny, w której miłość i wzajemne wsparcie stają się fundamentem każdego działania. Zaskakujący zwrot w tej historii sprawia, że wszyscy obserwujący z niecierpliwością czekają na kolejne szczegóły. Jak dowiedzieliśmy się z wiarygodnych źródeł, Aleksandra i Kuba nie tylko przygotowują się do narodzin swojego pierwszego dziecka, ale już pojawiają się pierwsze subtelne wskazówki dotyczące planów rodzinnych na najbliższe miesiące. To niewielkie ujawnienie, choć niepełne, wywołało falę emocji wśród fanów i mediów, potęgując ciekawość dotyczącą dalszych kroków pary. Obserwując codzienne przygotowania, od dekoracji pokoju dziecka po drobne gesty bliskości między Aleksandrą a Kubą, łatwo dostrzec, jak bardzo zaangażowani są w nową rolę, jak uważnie planują każdy aspekt przyszłego życia rodzinnego. Ta uwaga do szczegółów, połączona z autentycznym przeżywaniem emocji, sprawia, że historia staje się nie tylko relacją o nadchodzących narodzinach, ale także inspiracją dla widzów, którzy śledzą życie pary z fascynacją i wzruszeniem. Dla wszystkich, którzy chcą być na bieżąco z oficjalnymi informacjami, zachęcamy do śledzenia naszego kanału i odwiedzania strony internetowej, gdzie na bieżąco publikowane będą aktualizacje dotyczące Aleksandry i Kuby. Każda chwila ich przygotowań i każda emocja są dokumentowane w sposób rzetelny i w pełni potwierdzony, aby widzowie mogli cieszyć się najświeższymi informacjami bez obawy o niepewne plotki. Nie przegapcie kolejnego odcinka, w którym przyjrzymy się bliżej pierwszym reakcjom rodziny i przyjaciół na narodziny dziecka oraz kolejnym krokom, jakie Aleksandra i Kuba podejmą, aby przygotować się do tego wyjątkowego wydarzenia. Wasza ciekawość i emocje są naszym przewodnikiem, a każdy nowy szczegół zostanie ujawniony w pełni profesjonalnie i rzetelnie. Zapraszamy do subskrypcji, komentowania i aktywnego śledzenia naszych materiałów, aby być częścią tej wyjątkowej historii, która łączy